Nazywam się Małgorzata Głuchowska i jestem koordynatorką projektu Lato w Teatrze we Włodawie, a także prowadzę warsztat aktorski w ramach tych warsztatów. Właśnie znajdujemy się przed Włodawskim Kinem, w którym za chwilę rozpocznie się inauguracyjny pokaz filmu, ponieważ przez 2 tygodnie będziemy tutaj mieli dyskusyjny klub filmowy codziennie i dzisiaj na pierwszy ogień idzie Buntownik z wyboru z Robinem Williamsem i Mattem Damonem.
Mayhem, theft, resisting, all over China. I'm also aware that you've been through several foster homes.
No i oczywiście akcja sobotnia, jutrzejsza, czyli stworzenie muralu przez naszą młodzież, zaprojektowaną przez nich z hasłami oraz symbolami, które były dla nas bliskie w trakcie trwania całego warsztatu, i będzie to duży kawał grafiki zaraz przy deptaku włodawskim i mamy nadzieję, że zostanie też na dłużej i pytania, które będziemy zadawać na tym muralu, też trafią do społeczności włodawskiej i w ten sposób nawiążemy dialog między młodzieżą a resztą Włodawy.
Złazić na dół! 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 Złazić na dół!
Zwany starorzeczem Bugru. Woda stoi tam w miejscu. Bug od strony Białorusi i Ukrainy ogrodzony jest drutem kolczastym, ale od strony polskiej dostęp do rzeki jest nieograniczony.
No cześć, nazywam się Rysiek Lipiński. Jaka jest moja rola? Opiekuję się grupą dziennikarzy, grupą młodych dziennikarzy, którzy te warsztaty będą spędzali troszeczkę z boku. Nie zajmują się teatrem, nie zajmują się aktorstwem, tylko stoją troszeczkę z boku i obserwują to wszystko i podają dalej, opisują, co się tutaj dzieje. I ja mówię im, w jaki sposób mają to opisać, żeby było dobrze.
What's going on?
Grupa nie jest duża, grupa jest 10-osobowa, dlatego mogę nawiązać z każdym rodzaj indywidualnej współpracy.
Tu nic nie ma! Po co ty tu siedzisz, dziewczyno? Tu nic nie ma.
Brakiem piku, brakiem piku, brakiem piku.
Znajomi, rodzina.
Nic tu nie ma, nic! Za mało tego. Się nic nie dzieje, tu jest nudno.
Masz prawda? No właśnie.
Się nic nie dzieje.
Po każdej takiej podróży, również tej metaforycznej, wraca się przemienionym. Każda taka podróż jest krokiem w dojrzałość.
No już. To teraz może ja coś powiem. Po pierwsze bardzo dziękuję Państwu, że zechcieli nas Państwo obejrzeć i to, nad czym pracowaliśmy przez ostatnie 2 tygodnie. Mamy nadzieję, że chociaż na jakiś czas zostaniemy w Waszej pamięci i że przeżyliście tu z nami czasem wspomnienia, a czasem zupełnie nowe historie, których nie słyszeliście, a myślę, że były bardzo ciekawe. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękujemy, że z nami byliście i zapraszamy do największej sali, czyli sali Sezam, gdzie jest dokumentacja naszej pracy. Są tam fragmenty tekstów naszych warsztatowiczów, są zdjęcia z miejsc, w których byliśmy z na przykład naszych też wspólnych ćwiczeń. Bardzo zabawny pejzaż tego, co się działo przez ostatnie 2 tygodnie oraz niewielki poczęstunek, także zapraszamy.